Siemaneczko, witam Was na nowym materiale, a w dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o moich problemach z GoPro 8. Na ostatnim filmie już o tym mówiłem, że prawdopodobnie powstanie taki materiał. No i dzisiaj właśnie nadszedł ten moment, a głównie chodzi o tą właśnie czerwoną lampkę. Zaczynajmy. No dobra, tu chyba będziemy mieli dobrą miejscóweczkę. Ja sobie usiadłem na dywanie. Kamerka jest na takiej małej pufie. Powinno chyba być wszystko widać. Najwyżej Wam będę robił jakieś zbliżenia podczas materiału. Problemy z tym zaczęły się właśnie w ubiegłym roku, kiedy jechałem z kumplami chyba na jakiś biwak i w pewnym momencie chciałem włączyć nagrywanie i usłyszałem, że nie ma dźwięku, czyli tak jakby się nie włączyło. Spojrzałem na kamerę, znaczy w ogóle najpierw power on, przycisk zasilania włączyłem, też nie pomogło i tak właśnie spojrzałem na front kamery i zauważyłem tą właśnie czerwoną diodę tutaj w rogu. Pierwsze, co zacząłem robić, to oczywiście wyjęcie baterii. Z tego, co pamiętam, to na tamtą chwilę to pomogło, ale ostatnio już jak w ten sposób próbowałem ją zresetować, to się nie udało. Zacznijmy jeszcze od tego, że jeśli pojawi Wam się już ta lampka, podobno pojawia się w różnych kamerach, nie tylko w GoPro 8, z której ja korzystam, ale w niższych modelach, jak i wyższych. To jak Wam się pojawi ta lampka, to zobaczcie, wciskam nagrywanie, nic się nie dzieje, spróbujemy jeszcze raz. Dalej się nic nie dzieje. Spróbujmy teraz kamerę włączyć. Też żadnej reakcji. Jeszcze raz, trochę dłużej. Też się nic nie dzieje. To pierwszym sposobem w ogóle, żeby... To jest coś w rodzaju jakiejś takiej zwiechy, zawieszenia się kamery, że nic po prostu na nic nie reaguje. Pierwsze, co możemy zrobić, to oczywiście wyjąć baterię Czasami to się sprawdza, a czasami nie. Tak więc w moim przypadku zobaczmy, czy to się w ogóle uda. O, najpierw w ogóle zauważyłem, że kamera jest ciepła dosyć, tak więc tak jakby pracowała. Prawdopodobnie będzie też bateria coś schodziła. Nie wiem, musiałbym to przetestować, zobaczyć, czy w tym momencie pożera baterię. Dobra, otwórzmy sobie klapkę. O, wezmę tak wam w tą stronę obiektywu, żebyście widzieli. I musimy wyjąć baterię na kilka sekund. Zaraz zobaczymy, czy zda to efekt. Dobra, wkładamy. No i nie pomogło. Możemy próbować tak w kółko robić. W pewnym momencie prawdopodobnie zaskoczy. Jeśli by się to nie udało, tak jak w tym właśnie wypadku, spróbujmy przytrzymać przycisk włączający kamerę z boku przynajmniej 10-14 sekund. Nie wiem dokładnie ile, ale na pewno powyżej 10 sekund. No i dobra, włączmy, przytrzymajmy ten przycisk włączenia kamery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O, i widzicie? Dobra, kamera nam się włączyła. Tak więc tym sposobem się udało. O, już od razu widzę, miałem praktycznie 100%. Jest na tą chwilę 83. To przytrzymanie dłuższe przycisku to jest coś w rodzaju jakby takiego resetu kamery, nie wiem jak to określić, ale pomaga. Na pewno będzie to lepsze rozwiązanie gdzieś w trasie, kiedy mamy na przykład kamerę na jakimś uchwycie, gdzieś tutaj przypiętą do piersi, do uchwytu piersiowego. Jeśli mamy w jakimś ochraniaczu kamerę, no to wiadomo, że przytrzymanie tego przycisku będzie znacznie prostsze niż zdejmowanie tego wszystkiego. Tak jak ja jeszcze mam taką gąbkę wygłuszającą, to muszę to zdjąć, żeby dopiero się dostać do klapki i wyjąć baterię. To ten właśnie sposób z tym włącznikiem będzie na pewno lepszy, no ale też czasami jest tak, że nie pomaga. No i trzeba próbować tym pierwszym sposobem, wyjęciem baterii. Dobra, teraz ją sobie wyłączmy. Zobaczymy, czy wszystko jest ok. Włączmy nagrywanie.
Dobra, kamera nagrywa. Wyłączmy. Otwórzmy sobie jeszcze raz klapkę, wyjmiemy baterię, po czym włożymy ją z powrotem. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, działa. Jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz. No ale kilka sekund tym razem podtrzymajmy baterię. Dobra, też działa. Dodam jeszcze od siebie, że przed tymi czynnościami robiłem też parę innych rzeczy, które oczywiście nie zdały rezultatu, czyli mam w ogóle trzy baterie. Tutaj sami widzieliście, że jest włożony Duracell, ale mam jeszcze dwie oryginalne, czyli przemieniałem na inne baterie, na oryginalne. Problem dalej występował. Wyjmowałem też kartę pamięci, wkładałem w ogóle inną, problem też dalej występował. Wgrywałem też również na kartę pamięci update'a najnowszego kamery z oficjalnej strony. Też oczywiście nie pomogło. No jedynie co mi zostało, to tylko te właśnie sposoby z tym dłuższym włączaniem kamery, jak i z wyjmowaniem baterii. Jest jeszcze jeden sposób, który też widziałem, że pomaga. Spróbujcie po prostu podłączyć do prądu kamerę i wtedy zobaczyć, co się będzie działo. Ewentualnie możecie też wyjąć baterię i wtedy włączyć bez baterii kamerę i prawdopodobnie uda Wam się też odwiesić kamerę, skasować tą ciągłą czerwoną diodę. Problem jest dosyć uciążliwy, bo nieraz po prostu gdzieś w trasie pojawia się, no i trzeba się zatrzymywać i bawić się z tą kamerą. Najgorzej, jak ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi, to wtedy mu się może długo zejść i będzie się tylko denerwował, tak jak ja przy pierwszym razie. Kamera ma chyba z 1,5 roku i w zasadzie chyba ją jeszcze na gwarancji mam.
Raczej ją odeślę. Muszę poszukać tylko dowodu zakupu. W przyszłości obstawiam, że przejdę do konkurencji, czyli na kamery DJI. W GoPro już na pewno nie będę dalej szedł, bo niestety za sprzęt za 1500 takie problemy i to nie tylko u mnie, tylko u wielu użytkowników się pojawiają, no to jest trochę niedopuszczalne. Kamera fajnie naprawdę nagrywa, ale te problemy z samą kamerą, nie wiem, z oprogramowaniem są bardzo irytujące. Jeśli ktoś z Was też miał taki problem, a może dalej ma, jakoś sobie w inny sposób z nim radzi, a może kamerę odesłał na gwarancji, to dajcie znać. Jestem ciekawy, jak to się po prostu dalej potoczyło i skończyło. A w dniu dzisiejszym już to by było chyba na tyle. Mamy piękną pogodę. Ja właśnie teraz patrzę za okno i nie widzę żadnej chmurki, jest mega słonecznie, tak więc wyskoczę jeszcze na rower coś pokręcić. Na razie.